Książka ojca Pirożyńskiego prowadzi nas ku głębszemu zrozumieniu tajemnicy Eucharystii jako ofiary, nieustannie odnawiającej się męki Chrystusa. Za każdym razem, gdy kapłan mocą słów wypowiadanych nad chlebem i winem uobecnia ciało i krew Jezusa Chrystusa, dokonuje się wielka tajemnica wiary. Dzisiaj, gdy wiele osób traktuje mszę świętą jako swego rodzaju braterskie spotkanie lub jedynie wspomnienie dawnych wydarzeń, warto na nowo odkryć życiodajną moc Eucharystii. Dla człowieka wierzącego jest tarczą, która skutecznie odbija wszelkie zło, złe myśli, zwątpienia. Jest też pokarmem, który nasyca tak mocno, że nie pragnie się dóbr tego świata. Jest krwią Jezusa, która obmywa duszę z kłamstwa, chciwości, pychy i gniewu. Papież Jan Paweł drugi nazwał Najświętszą Eucharystię największym skarbem Kościoła, a mimo to nawet wielu żarliwych katolików w sposób ograniczony pojmuje ten pełen mocy sakrament. Książka Źródło życia ukazuje, jak Bóg w Starym Testamencie przygotował świat na przyjęcie tak wielkiej tajemnicy. W jaki sposób urzeczywistnia się ona w każdej mszy świętej, a nade wszystko, jak wzmacnia i ożywia wiarę, przenikając każdą chwilę naszego życia.
Wysłuchajmy fragmentu książki.
W roku tysiąc osiemset pięćdziesiątym dziewiątym Pius dziewiąty, pragnąc uprosić więcej pomocy niebieskiej w ciężkich warunkach swego pontyfikatu, przepisał po każdej mszy świętej trzy Zdrowaś Maryjo, Witaj Królowo i modlitwę Boże Ucieczko nasza, ale tylko na terenie państwa kościelnego. Dnia szóstego stycznia tysiąc osiemset osiemdziesiątego czwartego roku Leon trzynasty rozciągnął obowiązek odmawiania tych modlitw na cały świat. W roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym tenże papież dodał wezwanie do świętego Michała. Istnieje podanie, że Leon trzynasty miał widzenie podczas dziękczynienia po mszy świętej. Zdawało mu się, że z wysokiej strażnicy ujrzał cały świat. Za chwilę ziemia się rozwarła i z czeluści jej zaczęły wypełzać nieprzeliczone zastępy diabłów z Lucyferem na czele.
Każdy z nich miał wypisane na czole godło, któremu służył, a więc pycha, nieczystość i tym podobne. Papież zrozumiał wtedy, że temu wojsku piekielnemu trzeba przeciwstawić wojsko niebieskie, któremu będzie przewodniczyć Matka Najświętsza i święty Michał. Czy widzenie to rzeczywiście było i czy ewentualnie miało wpływ na zarządzenie modlitw po mszy świętej, to się z całkowitą pewnością ustalić nie da. Ale w każdym razie pewne jest to, że dnia dwudziestego kwietnia tysiąc osiemset osiemdziesiątego czwartego roku Leon trzynasty wydał encyklikę o masonerii Genus Humanum, a więc był zajęty myślą przeciwstawienia się akcji potęg podziemnych. Dnia siódmego czerwca tysiąc dziewięćset czwartego roku Pius dziesiąty pozwolił dodawać wezwanie Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Dnia trzydziestego czerwca tysiąc dziewięćset trzydziestego roku Pius jedenasty zadecydował, że modlitwy te będą specjalnie ofiarowywane na intencję Rosji.